Halo, siemano, to znowu ja. Dobra, poprawię trochę ten jednak. O, halo, halo, siemano, to znowu ja. Dzisiaj jest nadal 30, tak? Dobrze w ogóle mówiłem, że to jest 30? Tak, dobrze. 30 czerwca 2020 roku, jest godzina 20:30, kontynuujemy granie w Assassin's Creed Origins i jesteśmy tutaj i mieliśmy się udać w tę stronę. A tutaj coś jest. W sumie możemy tak, to jest jeden, nie? Tak. To możemy sobie tutaj jeszcze skoczyć, żeby zobaczyć, co jest. Quest wykonany, to od razu tutaj ten skarb zebrałem po drodze, już był to, pojechałem po niego, dobra. I pojedziemy sobie tam po znak zapytania, już kolejny i potem z tego znaku zapytania już prosto do... Super. Prosto na kolejne ziemię, gdzie będzie jeden z questów głównych. I jeszcze po prostu jakieś inne questy główne, chyba jeden skarb jakiś tam chyba się znajduje. Nie jestem pewien, czy dokładnie tam, ale mniej więcej w tamtą stronę był, kojarzę, że coś tam było w tamtym kierunku. Tak, co jeszcze? Czy coś się tutaj zmieniło? Nie, nic się nie zmieniło. Nie miałem czego, co zmieniać. Na razie nie mamy kryształów, które były potrzebne. Jakieś tam pierdołowate bronie powychodziły z tej skrytki całej. Nic tam ciekawego nie było w tym skarbie. Jakaś niebieska broń.
Slow down the pursuit! I will get to the others!
W sumie mogę go raz zabić. No nie pokazywałem chyba zbyt dużo tych pościgów za nimi, nie?
Slow down the pursuit! I will get to the others!
Nic ciekawego w sumie tutaj nie ma, więc... O, tyle. Chociaż właśnie sytuacja jak tutaj to jest dosyć nagminna, że rozwalasz jednego, nagle 10 się skądś pojawia, chuj wie skąd. I to nie tylko tak normalnie, też na koniach się pojawiają w ogóle jakieś patrole. Kurwa, jeszcze więcej ich jest, ja nie wiem.
I will pin him!
Szkoda, że to włócznia nie jest zatruta. Wiecie, co to by było? To by wszyscy już poginęli 3 razy.
I will pin him!
Kurwa, ilu was tu będzie, chłopaku, ty? Wiecie, co mi się wydaje? Że tutaj, gdzie ja jestem, tutaj przy tym spalonym gównie, tutaj jacyś strażnicy po prostu byli. I tak przez przypadek ich zacząłem ciepać. W sensie zacząłem ich przez przypadek ciepać, po prostu oni zaczęli mnie atakować, dlatego że tutaj, wiecie, byli, nie? A ja im zabiłem ziomka. Pomóż rebeliantom. Serio? Jakimś rebeliantom pomogłem?
That will cost you, maggot.
O ty kurwa.
Ty, co to jest zatrute, czy co to? A może krwawienie ma jakieś? Dobra, bo tu dwa skarby jakieś są. Idolo. Coś czuję, że tu jakiś quest będzie, wiecie? Takie miejsce bez questa to jakoś tak. Jakoś tak nie po bożemu, co? O. Wiecie co? Ja może mam już wystarczającą ilość tych kryształów, żeby coś... O właśnie, dokładnie. Po prawej stronie nawet jest ten taki młoteczek, który oznacza, że można sobie coś wyrobić. Więc tak naprawdę niepotrzebnie zgadywałem. Dobra, tu coś jest. O, chujnia jest. No ale w sumie 22 poziom. Zaczynam powoli mieć lepsze przedmioty na ten. Co my możemy zrobić? Na to możemy sobie wydać. Mamy 4, 3, aha, bo mamy 4 z 5. O, na to, ale na to nie potrzebuję. To akurat nie chcę. Stabilizator zwiększa obrażenia z dystansu. Zawsze na propsie obrażenia z dystansu lepsze. Dobra, Tała się nazywało to miejsce. Dobra, jedziemy teraz naprzód i pierwszą tą. Zaczynamy powoli wchodzić w tereny znowu pustynne. Tak delikatnie. Znaczy pustynne, już tak wiecie, od delty się oddalamy. Już powoli ta rzeka wchodzi w jeden ciąg. Tym bardziej, że od niej odbijamy trochę na lewo i już zaczyna pustynia tutaj świtać zaraz nam koło tego. Chociaż jeszcze nie. Jeszcze spokojnie, tutaj jest ten teren, no ale tutaj już mamy pustynię, więc jedźmy dalej drogą, odkryjmy co tam tutaj za nas, na nas, kurwa, wysłowić się nie mogę, debil.
Whoa.
Na nas czeka za rzeką i rozwiążmy problemy po prostu ludzi żyjących tutaj. Okej. Odkrywa się, o, od razu mamy wieżę obserwacyjną, synchronizacyjną. Czemu się nie odkryło jeszcze? O, no jest odkryte. Nom Sapires.
Whoa.
Jestem ciekaw, jak to się wyczytuje. To się czyta. Zakładam, znaczy akurat jest dobrze, że nie wiem dlaczego, ale egipski fonetycznie, w sensie to u nas jest podobna fonetyka, w sensie to, co tam jest u nich napisane, przynajmniej w tej grze, to jest napisane tak, jak się czyta u nas. W sensie u nich tak samo się czyta, jak się pisze, u nas tak samo. No prawie tak samo, bo są RZ, 3, tak i 3 i tak dalej, ale H, C, H w sensie, ale mniej więcej w ten sam tutaj jest. To samo. O kurwa. Z większością rzeczy jest to samo. Kurwa, ty, on ma double attack, ty.
No właśnie, to widzieliśmy raz taki atak, który... To jest też taki dodatkowy atak, który jest... Dodatkowy atak, który jest jako lekki, nie? Używany. Okej, mamy tu. Tutaj jest kolejne i tu... O kurwa, tego trochę jest. Ty, co to jest? 25? 35, dobra. Aha, bo to jest co innego. Kensunome. Kensunome pewnie czy coś. Okej. Tutaj jest też, te questy są. Dobra. Czy my chcemy tutaj na przykład questy zrobić jeszcze? Bo w sumie to było po tej stronie, nie? O kurwa, ty, obraz dnia. Zajebiste to wygląda, zajebiście. W sumie moglibyśmy tak zrobić. Pojechać tu, tu, tu. Potem jeszcze skoczyć do tego i na drugą stronę, żeby sobie... A nie, tam to był skarb, a nie ten, a nie... Tam po lewej stronie na końcu to był skarb, a nie wieża obserwacyjna, czy synchronizacyjna. Poskoczamy sobie po tych wszystkich... Wow, ale tutaj właśnie tak się zdziwiłem. Tak wyglądało mi, wiecie co, od razu miałem miałem PTSD związane, kurwa, z tym, z Wietkongiem, nie? Z tą grą. Po prostu mówię, kurwa, to jest na pewno jakiś bunkier tego Wietnamca jebany. <laughs> Znaczy Wietkongu. Bo Wietnam, a Wietkong to co innego jest. O, tu co?
Blood on the water. Omens in the sky.
Czy to był znowu quest
Whoa.
związany z, wiecie, z tymi? Z tym żądłem? Jakby tak, to bym był bardzo content, ale to możemy sobie zaraz tutaj ogarnąć. Okej, wejście. A jak nawet nie, to sobie wiecie, to zaraz po prostu kliknę w niego i dowiemy się. Tak, to tutaj jest.
Whoa.
Zajebiście. Okej, papirus.
This perverse poetry celebrates chaos. It inverts all that is divine and just.
Czytajcie sobie, jak chcecie się modlić do Seliki. Do Selikit.
I suspect the sarcophagus was transported by cart. It is inscribed with the mark of Serket, the scorpion goddess. But where is the body?
Okej, ogólnie dzisiaj jest taki ten show w telewizji.
Someone came here with a heavily laden cart and left the same way, though the second track looks lighter.
To wiadomo, ogólnie to ja nie wiem, jak to jest możliwe, że tutaj wóz, nagle mu się kurwa koła tak zmniejszyły. To po pierwsze, po drugie, ja nie wiem, jakby mógł pod ślady takie pod wodą zostawić. Musiałby kurwa wszystko ze sobą wlec, żeby to tak zostawić, ale trudno już. Zakładam, że to właśnie chodzi o to, żeby pokazać graczowi, że są ślady. Mimo tego, że niezbyt subtelnie jest pokazane. Tak, jest taki show, który nazywa się bodajże Vabank, czy coś takiego. Polega on na tym, że są tam różne pytania i trochę hazardu, w sensie, że wiecie, obstawia się, czy dobrze się odpowie, czy nie. I
Poor man. You did not deserve to be dragged underwater by these hippos. And it appears you are prepared for the afterlife by a clumsy butcher with no thumbs. Where's your liver? This happened recently, and the cart may not have traveled far.
tak, ewidentnie.
There may be more to this mystery nearby. Those responsible should not be allowed to do this again.
Tak, czyli wiemy po prostu, że ktoś, jakiś gość, który nie ten. Zniszcz. Stary świątyni. Dobra, możemy tam sobie pójść, to jest gdzieś tutaj, nie? A nie, to jest po drugiej stronie. Chcemy tam iść? 17 poziom w sumie. Dobra, na razie jebać, pójdziemy tu. Zostawię sobie tego questa odpalonego, niech to tam będzie, ale... Tak, i mniej więcej to polega na tym, że są odpowiedzi i stawia się, czy się dobrze odpowie, czy nie, i tam się jakieś punkty zdobywa, jakieś takie rzeczy, nie wiem dokładnie. I było właśnie o mitologii egipskiej. Tak sobie właśnie słuchałem, że tam było mówione o bogini, która jest patronką matek, tak, i płodności, i to Madonna chyba, czy Matona, Matona chyba się nazywa. Też był właśnie ten bóg, który ma głowę orła, czyli Horus.
You there!
Nie było o żadnych bogach, których my... Nie, było o... wspomniane bardziej niż...
I must be careful now.
Znaczy pytanie było zadane tak, że Bóg, który jest tam bratem Sechmet chyba, czy coś takiego było?
What? Who shot that? There you are!
Kurwa, nie. Najgorsze to, że oni stanują, nie? Cię.
I'll rally the troops.
Dobra. Ta, i właśnie tam było. Takie ciekawostki były. Brat, czy ktoś, kto jest współpatronem, czy jakimś tam patronem mniej więcej tego samego, czy coś, że... Coś tam takie rzeczy były, już nie pamiętam dokładnie. No, także ciekawie, posłuchałem sobie. Dobra, tutaj to, chodźmy tu, potem tutaj skoczymy tu. I może od razu tutaj skoczymy. Tu, tutaj, nie wiem, zobaczymy jeszcze to, nie? Myślę, że tam na razie sobie odpuścimy chodzenie tam. Jednak. A, bo to jest jakieś miasto? Co to jest, kurwa, świątynia? Co to jest? Serio, kurwa? Fort? Nikiu? Nikiu. Na pewno tu będzie zaraz wejście jakieś dolne, co? O, tam już mamy. Dobra, to tamtędy wejdziemy. Tu widzicie, jest takie przedpole dosyć dobrze zrobione i nie wiem, jak bardzo tutaj strażnicy pilnują, ale po co kusić los? Ty duży ten fort. Ale kurwa z piaskowców, to by przyszli Rzymianie, to by rozdupili w 3 dni, ty, nie byłoby typa. Znaczy taki fort, wiecie, ten fort to ja nie wiem, jak on dobry jest bardzo. To jest chyba jakiś fort strażniczy, a nie fort wojskowy, bo to... No mówię, to przyszliby trebusza, oni mieli trebusze? Mieli skorpiony. Skorpiona by ustawili cześć czapka. Nie byłoby miasta, nie byłoby fortu. O, ktoś tu leży spalony. Wejdziesz? Ja pierdolę, jak długo mu to zajmuje. Trzymają se zwierzaczka, dokarmiają go czasem i on im to pilnuje.
I should be cautious around here.
Wait a minute.
Long gone. Best be on my guard, though.
Hey!
Don't know about you, but...
Wait a second.
Oh, mine now!
Hey!
Ta! Well within range! Target is in range! Well within range! Worms can have you. Starting a blaze!
Hey! Trouble here!
Target is in range! Starting a blaze! I can hit him!
Hey, what?
Where?
There you are!
You are dead! There you are!
I'll rally the troops! Alarm! Alarm!
Dobra, na razie jeszcze mam czas. Zaraz będę przerwę sobie robił. Nie chcąc, co... Ja w sensie nie to, że ja chcę przerwę, ale po prostu.
Starting a blaze! Got him lined up!
I cały czas ten pierdolony.
Accept your fate!
To oni wszyscy umierają jakoś.
In range!
Rip you to shreds!
Dlaczego ten umiera?
Well within range!
I will send you to the next life!
Target is in range!
Time to die!
Ogólnie to nie tak jak ja chciałem, ale to jest jakiś kurwa koksu, ej.
Mine now!
Wiecie co on zrobił mi?
You are dead!
I'll rally the troops!
There you are!
You mine now! Eat this!
No właśnie, chciałem mu krwawienie zadać. Coś miałem mówić? Coś miałem mówić, nie pamiętam co. Aha, że chwila ten ogarniałem. Niestety się nie udało. Zaraz będę sobie przerwę, ale co was to obchodzi? Dobra, udało się. A, mam nadzieję, że nie było widać niczego nieprzyzwoitego, bo ja chodzę w gaciach po chacie. Ty, i to nie był żaden ten, to był sobie kapitan. Surowica rozkładu, okej. Ty, ktoś tam mi się pojawił, że ktoś zawołał, ej. Ty, niby się pojawili, co oni tu dwa mieli? W sensie 2T? Dwa te, no, znicze takie wielkie, czy? Chyba tak, skoro się pojawili, nie? Musieli drugi znaleźć sobie i podpalić. Okej. 17 poziom. Chodzi. Wielki też, czy nie? Nie taki wielki w sumie. Jak tamten.
Something out there. At the ready, brother.
Się obróci, to się wkurwia. O, się nie obrócił.
Hey now. Death for you.
Dobra, ważne, że tego wielkiego koksa zabiłem.
I have a shot! Shit! Too close. I have him! Time to die!
A jest, podpalony, no. Dwa mieli.
Die, bastard! Time to rest in peace, vermin!
Ale za tamten, jak pójdą tamten podpalić, to po prostu sobie poumierają, bo tam dwie pułapki są.
I'll have your guts out!
Dobra.
No way you can run to! I'll find you, dog!
Hang on.
Got you now!
Dog nazywa mnie, czyli kumpel.
Widzicie, teraz to jest Dog, to nie jest przezwisko, tylko kumpel to jest. Okej, o. Te 4 skarby tu są. Tak, jak coś, to też będzie może wyjść sytuacja, że znowu będę cicho, wyciszony będę, więc easy boys and girls. Nie umarłem, nie straciłem głosu.
Hey!
Hej! No hej. Gdzie tu jest kapitan? Znaczy dowódca. Jest.
Hey now.
Hey now, I'm a rockstar.
Hey, what?
You are mine!
Kurwa. Był tak blisko, a tak daleko. Dobra, jeszcze dwa skarby i miejsce jest zrobione.
And now! Die, you!
Okej.
Hey! Wait a...
Czy aż tak bardzo inaczej wyglądam niż oni? W sumie mam jakiś strój perskiego księcia, więc... Trochę tak. O kurwa.
Hey now! Come on then.
Hej no.
Show yourself. Hey! There is no escape.
Ale stanął w miejscu akurat w takim, że go nie trafiłem. Dobra, typy.
هيا بك معاشر شو سنتي أبيا نهس
I tam jeszcze jest skarb.
Need to find help.
كمان وريته فكان.
Dość tam panikuje, jestem wolny, pewnie krzyczy. W końcu. O, i kryształ. No i super.
Ah, my friends, you have my
Alright, dobra, chodźmy może tutaj. I tam zostało 5 minut. To akurat tak, dojdziemy tam i skończę i tyle. I sobie zrobię na jakiś czas przerwę. Na chwilę. Zanim chaos minie.
Hey!
Hej.
Dawaj konia, nie potrzebuję się z nim bić.
You're finished!
You're finished, haha, zrozumieliście? Bo fin to jest płetwa.
Stop by Serapis! Got you!
Gdzie ty kurwa ty? Głupek jakiś leśny.
Whoa.
Stępił sobie miecz.
Whoa. Whoa.
Dobra, wyłaź z tego gówna ty. O, człowiek zawiśnięty. Ktoś tu bardzo mocno się stara, żeby ludzie nie mieli zbyt dużej przeżywalności. Dobra, ha, i tyle. Okej. Synchronizacja ukończona. Tyle, tyle. La, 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 la. Tutaj widzę, że jest kolejna baza jakaś. Co moglibyśmy zrobić? Jeszcze mam te 3 minuty, to szybko wbić, zrobić rozpierduchę, nawet po cichu tego nie robić. Bo nie ma sensu w sumie tutaj robić po cichu, tak naprawdę przyjdą wam trochę więcej przeciwników, ale dłużej zajmuje, jak się po cichu robi, niż na głośno.
The guards here are vigilant.
Hey now! You're dead!
Mówisz?
Got you!
Hey! To arms! Trouble here! Time is up. Die!
Ale mi dupnął ty. Dobra. Jak Achilles po prostu. Jak to się obronił przed silnym ciosem?
Hey, wait!
Hey! Die, die! Hey!
Get him!
Dobra.